Modlitwa do Matki Bożej Nieustającej Pomocy o opiekę nad naszymi synami i krewnymi. Święta Matko Nieustającej Pomocy, nasza boska opiekunko i kochająca orędowniczka przed tronem Boga Wszechmogącego, usłysz wołanie Twojej pokornej córki, matki w rozpaczy, błagającej o Twoje miłosierdzie i przewodnictwo w tym mrocznym i niebezpiecznym czasie. Ze łzami w oczach i udręką w sercu przychodzę przed Ciebie, o Najświętsza Dziewico, aby błagać o Twoje wstawiennictwo za moich ukochanych synów i za naszą cierpiącą ojczyznę, Polskę. Moje serce drży ze strachu, gdy nad nami wisi cień wojny, gdy okrutne i nieubłagane siły armii rosyjskiej zbliżają się, niosąc ze sobą zniszczenie, smutek i spustoszenie. Nie mam mocy, aby ich powstrzymać, o Matko, ale wiem, że Ty, dzięki swojemu nieskończonemu współczuciu i boskiej sile, możesz nas uchronić przed krzywdą. O miłosierna Matko, zapewnij ochronę moim dzieciom. Ty, która kiedyś tuliłaś dzieciątko Jezus w swoich ramionach, która czuwałaś nad nim, gdy dorastał, rozumiesz głębię miłości Matki. Znasz ból, jaki odczuwasz, widząc ukochanego syna cierpiącego. Jak mogę znieść myśl, że moje dzieci wpadną w ręce naszych wrogów? Jak mogę znieść możliwość, że zostaną ode mnie wyrwane, zmuszone do walki w wojnach, których nie wywołały, lub, co gorsza, nigdy nie wrócą? O Pani nieustającej pomocy, rozłóż swój święty płaszcz nad nimi i chroń ich przed okropnościami wojny. Ukryj ich przed oczami wroga, wybaw ich ze szponów tych, którzy chcą ich skrzywdzić. Zachowaj ich w bezpieczeństwie ciała, umysłu i duszy. O Królowo Niebios, zachowaj wiarę naszego ludu. Polska zawsze była Ci wierna, o Matko. Przez wieki trudności, ucisku i cierpienia trzymaliśmy się Ciebie, szukając schronienia pod Twoim miłosiernym spojrzeniem. Nie pozwól, aby nasza wiara zachwiała się teraz, w obliczu tak przytłaczającej burzy. Wzmocnij nasze serca, abyśmy nigdy nie poddali się rozpaczy. Napełnij nas odwagą naszych przodków, którzy walczyli o naszą wolność i naszą wiarę, którzy pokładali w Tobie ufność, nawet gdy wszystko wydawało się stracone. Wstawiaj się za naszymi przywódcami, aby mogli działać mądrze i sprawiedliwie w tej godzinie próby. Zainspiruj tych, którzy bronią naszej ziemi, aby byli odważni i sprawiedliwi, aby władali mieczami z honorem i nigdy nie tracili z oczu boskiej sprawiedliwości, która rządzi wszystkim.
Niech światło prawdy kieruje ich działaniami, a ich serca pozostaną czyste pośród ciemności wojny. O Matko Najpotężniejsza, odwróć losy wojny. Czy jest coś niemożliwego dla Ciebie, o Pani Nieustającej Pomocy? Czy nie zmiękczyłaś serc tyranów, nie uciszyłaś furii szalejących burz i nie przywróciłaś pokoju tam, gdzie nic nie wydawało się możliwe? Błagam Cię teraz, uczyń dla nas cud. Niech nasza ziemia nie zostanie zdeptana przez najeżdżające armie. Niech nasze domy nie zostaną spalone, nasze kościoły zbezczeszczone, a nasze rodziny zniszczone przez przemoc i wygnanie. Błagaj swojego Syna, Księcia Pokoju, aby wyciągnął swoją potężną rękę i odeprzeć siły zniszczenia. Wyślij swoich aniołów, aby zawstydzili wroga, odwrócili jego serca od wojny i przynieśli pojednanie zamiast ruiny. Jeśli cierpienie musi nadejść, niech nie będzie bez celu, niech wzmocni nasze postanowienie, oczyści nasze dusze i przyciągnie nas jeszcze bliżej do Ciebie i do Twojego boskiego Syna. O Pani boleści, pociesz cierpiących i ulecz rannych. Już teraz krzyki smutku wypełniają naszą ziemię. Rodziny są rozdzierane, dzieci płaczą za ojcami, żony opłakują mężów, a ulice spływają krwią niewinnych. Jak możemy znieść takie cierpienie, o Matko? Moje serce boli z powodu tych, którzy stracili swoich bliskich, tych, którzy zostali przesiedleni, tych, którzy cierpią z powodu okrucieństwa nieustępliwej ręki wojny. Bądź ich pociechą, o Najświętsza Dziewico. Otrzyj ich łzy, tak jak pocieszyłaś apostołów w ich rozpaczy po męce Twojego Syna. Daj im nadzieję, że ta ciemność nie będzie trwała wiecznie, że pokój powróci, że sprawiedliwość zwycięży. Natchnij tych, którzy mogą udzielić pomocy, aby czynili to z hojnymi sercami, aby cierpiący mogli znaleźć ulgę, głodni mogli zostać nakarmieni, a bezdomni mogli znaleźć schronienie. O zawsze Dziewico, chroń czystość naszych córek i świętość naszych domów. Wojna przynosi nie tylko śmierć, ale i hańbę. Nasze córki są w niebezpieczeństwie, o Najświętsza Matko. Niewinni, bezbronni, ci, którzy nigdy nie zaznali przemocy ani okrucieństwa, wszyscy są teraz narażeni na zbezczeszczenie przez bezlitosne ręce. O Najczystsza Dziewico, strzeż ich, tak jak kiedyś strzegłaś swojej czystości. Umieść ich pod opieką swego niepokalanego serca i chroń ich przed krzywdą.
Niech żadne zło ich nie dotknie, niech żaden wstyd ich nie spotka. Chroń świętość naszych domów, aby mogły pozostać miejscami wiary, miłości i pokoju nawet w środku wojny. O Matko Boska Częstochowska, nasza Czarna Madonno, nasza Matko Narodowa, nie opuszczaj nas. Z Jasnej Góry czuwałaś nad Polską przez wieki. Widziałaś nasze zwycięstwa i porażki, nasze radości i smutki. Wielokrotnie zwracaliśmy się do Ciebie i nigdy nas nie zawiodłaś. Teraz, w tej najbardziej rozpaczliwej godzinie, zwracamy się do Ciebie raz jeszcze. Nie pozwól, aby wróg zniszczył to, co zostało zbudowane w wierze i miłości. Nie pozwól, aby nasz lud rozproszył się jak proch na wietrze. Jesteśmy Twoimi dziećmi, o błogosławiona Matko. Jesteś naszą ostatnią nadzieją, gdy wszystko inne się rozpadnie. Trzymaj nas blisko swego serca i nie pozwól, aby rozpacz nas ogarnęła. Ufamy Tobie i ufamy miłosierdziu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który króluje z Ojcem i Duchem Świętym, jeden Bóg, na wieki wieków. Amen.